Witam, witam was. No, nie wiem, czy już pierwsze witam, czy nie, bo to w sumie tak trochę później zaczyna się nagrywanie, ale dobra. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj znowu Jetpunk. <laughs> Mam nadzieję, że poniedziałkowy odcinek wam się spodobał. No to lecimy teraz na najbliższe państwa Korei Północnej. No, mój rekord to było siedemnaście na dwadzieścia i ogólnie to zrąbałem wtedy mega, więc spróbujmy. Na pewno Chiny, na pewno Rosja i na pewno Korea Południowa, Japonia, Indonezja, nie, Filipiny, U S A, mm. Co tam jeszcze blisko? Kanada, nie, mm. O, du, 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 du. Hmm. Chile, nie. Australia. Mm, połowa globu dzieli, więc yy, nie wiem, totalnie. Yy, Bangladesz, Myanmar, yy, Tajlandia, Tajwan, yy, tam jeszcze jest Wietnam i coś tam jeszcze było chyba. Afganistan, Indie, Pakistan, nie. Pakistanu nie ma. Eee, tam jeszcze na pewno coś jest. Nepal? Nepal nie. Bhutan? Malezja? Bahrain? Bahrain? Burundi? Brunei? Brunei było. Mm, jakby tak teraz. Czekajcie, może Wyspy Marshalla? Wyspy Salomona? Kurde, że gorzej mi pójdzie niż wtedy? Nie mogę. Kirgistan jest daleko. Yy, czekajcie, jest Korea Północna. Mongolia. Kazachstan. Dobra. Yy.
No nie wiem, no. Kurwa. Mm, nie, czekajcie, Laos tam chyba jeszcze jest. Dobra, chociaż tyle, że mam ten sam wynik, ale chyba nawet tych samych państw nie zgadłem. Sri Lanka, imo? Nie, Palau, Kambodża, Mikronezja. A, bo to jeszcze Kambodża jest, no właśnie. Zawsze o Kambodży zapominam. No dobra, no. To lecimy państwo na literę F, rozgrzewkowo bardziej. Francja, Fi... Fidżi, Finlandia i co tam jeszcze jest? F... Mm. Co tam jeszcze jest, cholera? Francja, Finlandia, Fidżi, Filipiny. Filipiny. No koks. Nie wiem, no ludzie o Fidżi zawsze zapominają. No, większość. No, Francja też pewnie. Tam mm, miasto. No, Francja, hehehe. Wiecie. Flagi wszystkich państw? Czy ich jest teraz tutaj sto dziewięćdziesiąt ponad? sto dziewięćdziesiąt sześć jest mimo? Zobaczmy. Tak, sto dziewięćdziesiąt sześć, dobra. Nowa Zelandia, Islandia, Kanada, Rosja, Holandia, Francja, Malta, Irlandia, Węgry, Madagaskar, Japonia, Bangladesz, Palau, Australia, Brazylia, Szwecja, Szwajcaria, Brytania, Norwegia, U, U S A, Dania, Grecja, Tonga, Dominikana, Chiny, Włochy, Wietnam, Kamerun, W K S, Burkina Faso, Kosowo, Cypr, Bułgaria, Bhutan, Liberia, Liban, Finlandia, Malezja, Nepal, Mian-, Myanmar, Algieria, Belgia, Korea, P O P D, Południowa, nie wiem jak się ten, Niger, Gabon, Izrael, Papua Nowa Gwinea, Gru-, Gruzja, Oman, San Marino, Demokratyczna Republika Konga, Tunezja, Albania, Pakistan, Malediwy, Maledi... Nie Malediwy. Jak nie Malediwy, to co? No my na pewno. Nie no, muszą być to Malediwy. Malediwy. M, M, A, L, E, D, I, W, Y. Kuźwa, jak nie Malediwy? Maldiwy? Nie wiem, na pewno Malediwy, no kuźwa. Dobra, lecimy dalej. Watykan. Azerbejdżan. Austria. Libia. Yy, to jest Turkmenistan. Turkmenistan. Sudan? Jordania. Peru. P- Arabia. Arabia Saudyjska. Niemcy. Hiszpania. R P A. Tu będzie Syria na pewno nie. Chociaż może Syria? Nie. E, Jemen. Jemen. E, Syria, Jemen, Iran, Irak to na pewno nie. E, ju, kurwa. Jemen nie, Jemen był. Eee, kuźwa. Zawsze mi się mylą te jebane państwa wszystkie. Jest Jordania, Jemen, Syria. Dobra, lecimy dalej. Mozambik to nie jest. Zimbabwe. Zambia. Nie, dobra, lecimy dalej jeszcze. Jamajka, Meksyk, Indie, Eswatini, Barbados, Turcja. To jest Cypr. Tu... Nie, to jest Singapur, kurwa, co ja. Singapur. Podobno ma Cypr tunezyjski. Polska. Monako. Nie, Indonezja. Indonezja. Tu jest Jemen. Mali. Uh, Egipt. Uzbekistan. Kenia. Jordania. Nie, Jordania była, kurwa. Syria. S R I. Rosja nie. Kuźwa, Komory. Eee, Iran. Liban. Lib... Nie, to nie jest. To jest Libia? Nie, to jest Malawi, Malawi. Antigua. Kitts. Saint Kitts. Argentyna. Urugwaj. Eee, Rwanda. Macedonia. Tu jest Syria. Tu będą Wyspy Marshalla, Malediwy, Filipiny, Kuwejt, Kiribati, Kazachstan, Korea Północna, Tajwan. Nie Tajwan? Eee, dobra, lecimy dalej. Namibia, Nauru, Chorwacja, Laos, Wenezuela, Indonezja. Nie, to jest Monako, kurwa, Monako. Indonezja już była. Seszele, Irak, Brunei, Luksemburg, Bośnia, eee, Tadżykistan, Tadżykistan. O, pamiętałem, dobra. Timor Wschodni, Mozambik, Zimbabwe, Gujana, nie. M, A, U, R, I, T, I, U S. Słowenia, Serbia, tu jest Gujana, tu jest Mo, Mozambik, Vanuatu, już pamiętam, Djibouti, Andora, Mołdawia, R S A, nie, pamiętam, Czechy, Kuba, Panama, Mali, Kongo, Chile, Botswana, mm, może, dobra, może po prostu polecimy dalej. Liberia, Mikronezja, Republika Zielonego Przylądka, na pewno, Haiti, Benin, Kambodża, Bodża, Trinidad, no to będzie dłuższy odcinek. <laughs> Paragwaj, Bahamy, ale już mamy sto trzydzieści, Słowacja, mało nam zostało, no nie? Erytrea, Kostaryka, Mali, Armenia, Mikronezja już była, to będzie Salwador, Samoa, nie. Eee, Boże, co to było? Mm, Salwador? Nie. Gwatemala? Gwatemala? Nie, tu będzie Salwador. Jak nie Salwador, to Honduras też nie. Dobra, nieważne, lecimy dalej. Rumunia, Estonia, Botswana, Lesotho, Lesotho, O, Sie, S I E R, Sierra Leone, e, Angola, Afganistan, Burundi, Białoruś, Bahrain, Senegal, Belize, Fidżi, Fi, F, I, D, G, I, Fidżi, nie? Jak nie Fidżi, to... Co tam może jeszcze być? Samoa? Samoa, o, nie? Eee, to jeszcze jest... Mm. Tajlandia, Honduras, Gwinea Bissau, Etiopia, Boliwia, Republika Środkowoafrykańska, Liechtenstein, Surinam, Salwador, Dominika, Katar, ee, Grenada, Czad, yy, nie, za, nie na pewno. Kolumbia, Andora, Portugalia, Saint Lucia, Maroko, Kirgistan, Uganda, Sri Lanka, Mongolia, Czarnogóra, Nigeria, Lesotho, dobra, będzie git. Ghana, Saint Vincent, Salwador już był, no nie? Ukraina, Litwa, Zambia, Łotwa, Wenezuela, Ekwador, Fidżi. Dobra, tylko teraz to co są za państwa, kuźwa. Pozapominałem, dupa już teraz to w sumie dupa totalna.
Totalnie nie wiem, no. Cholera. Znaczy, na początku to gdzie ładnie mamy jeszcze szesnaście minut, no nie i tylko tylu państw nie mamy. Kuźwa, co to jest? To będzie coś z tych Stanów na pewno. Yy, nie Tadżykistan, nie Turkmenistan, nie Afganistan, nie tu. Pakistan też nie. Pakistan na pewno nie. Pakistan przecież tutaj jest. Chwilę przed w ogóle. No po co ja pisałem, nie wiem. No nie wiem, no totalnie nie. No to mi na Malediwy wyglądało totalnie. No, kuźwa. Nie wiem, naprawdę, widzowie, ja nie wiem. Boże. Ale wiem, że na M. Czekajcie. Czego nie mamy w ogóle? Czego my nie mamy? Nie wiem, Mauretania? Ale wątpię. Mauretania. Jednak tak. Okej, teraz tutaj Zea. Eee, co to może być? To musi być... Nie no, Madagaskar nie, Komory nie, tu nie, Malediwy już były. Eee, nie wiem. Saint Vincent był, to nie był. No te małe państwa chyba były, co nie? Coś większego z Azji musi być. Albo coś mniejszego, nie wiem. Gwinea Równikowa. Gwinea Równikowa. Gwinea w ogóle też nie było chyba Gwinei normalnej. Togo to na pewno nie jest Togo. Mm. Tanzania? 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 No nie, Tanzania nie. Jak nie Tanzania, to nie wiem, no. Totalnie nie wiem, no nie. Rwandę wiedziałem. Yy.
Chyba mamy wszystko z Afryki w ogóle. Nie wiem. To mi wygląda też na jakieś takie... Kurwa, to flagę kojarzę w chuj. Tak mega kojarzę. No Senegal to to nie jest, bo Senegal ma jakiś znaczek tam jeszcze, ale kuźwa. A właśnie, ja chyba... Czekajcie. Sudan? No właśnie. I tu jeszcze... Ma Sudan Południowy albo... Yy. No to jest totalnie Republika Zielonego Przylądka. Republika Zielonego Przy... Przylądka. To cze... Wyspy Zielonego Przylądka, Boże no. Przecież to jest Republika Zielonego Przylądka, R Z P, no ja pierdolę. To, to chyba jest coś z Afryki, tak mega. Afrykańska. To mi totalnie kojarzy z... Pff, no to flagę mega kojarzę. Tutaj coś z Oceanii jakby było. Nie wiem. Imo... Nie wiem, Palau, nie Wyspy Salomona? Salomona? Marshalla? Tunezja była, Kiribati było, Vanuatu, Fidżi, Samoa, Tonga. Nie ma. Palau było, wszystko mamy. Gambia? Chyba jest takie państwo jak Gambia, nie wiem. Kur. No Gambia chyba jest, nie wiem. Kuźwa. No jest Gambia przecież. Na pewno jest państwo Gambia. Tylko jaką oni mieli flagę? Hmm. Palestyna? Gambia? Yy, totalnie nie wiem na razie.
Kurde, nie ma Gwinei Równikowej, no nie, może to jest Gwinea Równikowa. Gwinea Równikowa. No. Dobra, widzowie, bo teraz mamy wszystko. Szukamy pierwszej, której tu nie mamy, to nie mamy tego. Mm, to musi być coś z Afryki, cholera. Nie wiem. Zambia. Zambia była, no nie? Nie wiem, no. dziesięć minut zostało. Nie wiem, poddawać się? To kojarzę fest. Bo teraz nie wiem skąd to wygląda mi totalnie jak Mikronezja, to nie jest Mikronezja, na pewno, bo Mikronezja już była, Jezu. Gwatemala? Nie, ale może tu być Gwatemala? Gwatemala. No Gwatemala wiem, że ma taką flagę, dobra. Na pewno nie jest to Gwatemala. Tutaj. Gwatemala. Dobra, mamy Gwatemalę. Um, Tajwan? Kurwa, tu Tajwana nie mamy, no nie? Tajwan. Dobra, pasujemy wszędzie Tajwan, no nie, bo kurwa, nie wiem naprawdę. To jest kuźwa Ameryka sto procent. Kuźwa, nie pamiętam teraz. Może, nie wiem, mieliśmy Haiti? Może to Haiti jest? Nie, no Haiti było chyba, no nie? Haiti. No musiało być Haiti. Totalnie wygląda mi... No, znam tą flagę, kurwa, to będzie Sant, nie wiem. Sant Kitts Vincent. Na pewno Sant jakiś, kurwa, nie ma szans, że to nie jest Sant żaden, no Jezu, no. Kurwa, jeszcze... No, Haiti tu jest. Uh-uh. Tajwan, na pewno to nie jest Tajwan, Tajwan. Mm. Tajwan. Nawet nie wiem, czy to był Tajwan, czy pisywałem Tajwan. Tajwan. Kurwa, totalnie z dupy teraz wszędzie piszę Tajwan, no ale...
Dobra, no nie wiem, totalnie nie wiem, widzowie, macie tutaj taką lekcję geografii, macie tyle flag, których pewnie nie znaliście i ja je znałem, ale... Ale no. Ja też nie znam wszystkich flag. <laughs> Nie wiem totalnie, kuźwa, nie wiem co to może być. To musi być coś z tej Afryki, kuźwa, albo tej Azji, Afry Afryki z Azją połączonej, tam gdzie, kuźwa, tak blisko, tam gdzie jest ta Arabia, Oman, Jemen. Mm. Boże, tak kojarzę tą flagę i tak nie mogę jej znać. Nie wiem. Dobra, poddaję się. Widzowie, poddałem się. Nie znałem tej flagi. Mamy dobrze, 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 dobrze. Gwinea. Wiedziałem, że znam tą flagę. Sudan Południowy, kurwa. Yy, Samoa tutaj jest. Było trzeba próbować, było trzeba próbować, no nie? Wszędzie. Wyspy Świętego Tomasza. Boże. Tanzania to była, Jezu, no właśnie, wiedziałem, że znam tą flagę. Somalia, kuźwa. Nikaragua. No właśnie. Tuvalu i Togo, kurwa, że ja... Nie no, miałbym maksa. <laughs> Miałbym maksa sto procent Wyspy Salomona. Było trzeba prób... Było trzeba próbować, kuźwa, w sto procent, no ale chociaż wiemy, że jakieś pewnie słabe. Mhm. Somalia, no to mogłem zgadnąć na luzie, Nikaraguę mogłem na luzie, Togo mogłem na luzie. W sumie tylko... Nie no, wszystko powinienem zgadnąć, no. To było takie S, widzowie. Czemu ja tego nie zgadłem? Powiedzcie mi. Dlaczego musiałem być takim debilem? Dobra, trzydzieści minut odcinka mamy. Ja się z wami żegnam. Do widzenia. Średni minut sto piętnaście, mam sto osiemdziesiąt sześć. Nauka geografii jest kozacka, co nie? Może kiedyś to rozwiążemy jeszcze raz i się nie pomylę. Zobaczymy. A ja się z wami żegnam. Do widzenia!